Dobry wieczór, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kryptowujek i zapraszam na dzisiejszy krótki odcinek, mam nadzieję. Podsumuję tylko to, co się wydarzyło dzisiaj i mniej więcej to, co mamy na samej górce aktualnie, więc jak to tam wygląda. Tytuł oczywiście, czy Bitcoin ma kłopoty? Możliwe, że ma, dlatego warto o tym chyba powiedzieć. No i oczywiście dzisiaj też PrimeXBT promo. Mamy nowy kod promocyjny kryptowujek pięćdziesiąt, żeby odebrać nawet do siedmiu tysięcy dolarów bonusu na swój depozyt. To jest około siedem procent maksymalnie tego, co wpłacicie, więc to jest naprawdę dużo. Jeżeli chcecie zainwestować w ten sposób, to oczywiście musicie się dowiedzieć dokładnie, jakie są warunki tego bonusu, ale dzisiaj też możemy zgarnąć, możecie wy zgarnąć jeden z dwóch kodów na dwieście pięćdziesiąt dolarów do handlu, czyli tak jak standardowo to wygląda, na jednym z altów, które tam będą, czyli kto pierwszy, ten lepszy, pauzujecie film, przepisujecie i przepisujecie go w tutaj zakładce Margin Account, wybieracie sobie, jaki to ma być, jaki to ma być coin, Bitcoin, Ethereum i U S D C czy U S D T i tu wpisujecie kod i go wpisujecie. A tutaj jeżeli wpisujecie krypto, kryptowujek pięćdziesiąt, to dostajecie właśnie ten bonus do zero przecinek siedemnaście bitcoina, maksymalnie siedem procent bonusu, także jak najbardziej można z tego skorzystać. Dobrze. Aha, czekajcie, bo zapomniałem <laughs> zmienić ekran. Wchodzicie na PrimeXBT, tutaj Margin, Account, wybieracie sobie, jaki to ma być coin i tutaj wpisujecie kod promocyjny, który znajdziecie, jakikolwiek kod promocyjny, ale ten na dwieście pięćdziesiąt dolarów to wybieracie sobie, jaki to ma być coin i wtedy aktywujecie go tutaj. A jeżeli wpisuje, wpisujecie kryptowujek pięćdziesiąt, no to wtedy dostajecie maksymalnie siedem procent bonusu aż do zero przecinek siedemnaście bitka, także to jest około siedem, ponad siedem tysięcy dolarów bonusu, także całkiem niezła kasa, także można spróbować. Przejdźmy do odcinka, bo już dwie minutki minęły. Przejdźmy do odcinka. Dlaczego Bitcoin może mieć kłopoty? To znaczy, znowu jesteśmy, zobaczmy sobie to na jednodniówce, znowu jesteśmy w rejonie, w którym cena próbuje dobić do poziomu czterdziestu pięciu tysięcy lub czterdziestu, no prawie czterdziestu sześciu tysięcy. Tutaj było to wsparcie w grudniu, które zostało stracone. Przetestowaliśmy sobie taki box i zjechaliśmy niżej. Tutaj znowu na poziomie między trzydzieści trzy tysiące a trzydzieści siedem tysięcy mieliśmy taki, e, takie wsparcie, które było, było po prostu mm, interesujące dla kupujących, gdzie cena po prostu wybiła się stąd, odbiła się od tego miejsca i znowu dobijamy, znowu dobijamy i w momencie jakby dobicia do tego poziomu czterdziestu pięciu tysięcy No tam oczywiście parę punktów kontrolnych zamknęliśmy. Czekajcie, nie wiem, czy ja tutaj będę w stanie to zobaczyć, bo ja już usuwam je na bieżąco. Tutaj mieliśmy jeden punkt kontrolny, który się zamknął i tutaj mieliśmy tylko tą linię wsparcia oporu, ale znowu jesteśmy w tym wysokim poziomie i znowu minęliśmy się z punktem kontrolnym troszeczkę czterdzieści sześć dwa pięć sześć, to jest ten, no czterdzieści sześć trzysta dwa tutaj mam zaznaczone. To jest ten punkt, który znowu mógł być zamknięty, ale nie został zamknięty, ale zamknęliśmy jeden punkt kontrolny plus C M E gap na poziomie czterdziestu paru tysięcy, więc już to też skasowałem, więc tego nie widzę za bardzo. Za to na dole mamy znowu C M E gapa, nie, nie C M E gapa, tylko punkt kontrolny otwarty. Muszę się trochę skupić bardziej. Zaznaczmy sobie go. No i jak zwykle na dole mamy jeszcze dwa inne punkty kontrolne, także gdyby cena tak chciała zjechać, no to miałoby to sens. No i teraz dlaczego Bitcoin ma kłopoty? No mega, mega rozbieżności na O B V, więc od razu sobie to zaznaczmy. Na jednodniówce bym powiedział, że od tego wierzchołka do tego wierzchołka mamy jakby wyższe, wyższy punkt, to tutaj mamy O B V niżej, więc no już jest słabo, bym powiedział. To już jest słabe. Nie mamy tutaj jakby rozbieżności byczych, przynajmniej w tym miejscu, bo no ten dołek był, ten dołek był wyżej od tego, no i O B V też było wyżej od tego, więc tutaj mamy jeden sygnał. Dalej, na czterogodzinówce e, mieliśmy sygnał dokładnie ten sam, to, to znaczy z tego miejsca. Tutaj mamy z tego wierzchołka do tego. Cena jest niżej niż ten, a O B V też pokazuje z tego miejsca jakby wyżej, czyli już mamy kolejną rozbieżność niedźwiedzią, która by powodowała, że no, ktoś, ktoś próbuje zaniżać tą cenę i na razie cena zaczyna iść ku e, temu dołkowi, więc zobaczymy, jak to się tam potoczy. Ja osobiście zamknąłem parę longów, parę pozycji w tym rejonie, między czterdzieści trzy a czterdzieści cztery tysiące, e, więc jakby mógłbym się spodziewać tego zjazdu, ale to też może być pułapka na niedźwiedzie, także no to, no to też, też musimy uważać. E, czy jakiś tu, e, jakieś wzniesienie tutaj będzie, zobaczymy. Tutaj te O B V naprawdę było wysoko. E, no i na piętnastominutówce mieliśmy lokalnie bardzo, bardzo sporą rozbieżność, to znaczy tutaj między pierwszym marca e, czternasta trzydzieści około godzina była, tutaj wyższy wierzchołek był, e, dzisiaj piętnasta czterdzieści pięć i też O B V nam tutaj pokazywało niższy wierzchołek, czyli już jakby również mamy niedźwiedzią rozbieżność, czyli wszystko, wszystko się składa jakby do kupy, <laughs> żeby się odbić i zjechać trochę niżej, więc zobaczymy, czy nie będzie jeszcze jakiegoś ewentualnie cofnięcia tej ceny, to znaczy jeżeli mielibyśmy mieć to tak technicznie bardzo ładnie zrobione, to ewentualnie, czekajcie, to nie ten kanał, Fibo. Od spodu do góry. Tutaj mieliśmy, chcieliśmy się utrzymać przynajmniej, ale się nie udało, bo poza tym już tutaj lecieliśmy niżej. Tak samo tutaj już wszystkie FIBA są przebite, więc niestety to nie wygląda za dobrze, ale spróbujemy poszukać jakby miejsca, znowu nie to, bo mi się pozmieniała kolejność, nie wiem. Spróbujemy poszukać miejsca, w którym ta cena mogłaby się odbić, przetestować te jeszcze jedne progi. Z tego co widziałem, no to właśnie od wczoraj mieliśmy punkt kontrolny na poziomie cztery trzy czterdzieści trzy czterysta osiemdziesiąt pięć, który został zamknięty dzisiaj. Bardzo ładne odbicie, ale no tak właśnie nie pasowało to w tym O B V. No i dlatego mieliśmy mocny zjazd i też tutaj jakby ten, tutaj ten, to zniesienie było bardzo płytkie. Więc obstawiam, że jeżeli mielibyśmy się odbić od tego poziomu czterdzieści cztery sto osiemdziesiąt sześć, gdzie mamy też punkt kontrolny dzisiejszego dnia, to możliwe, że cena będzie jeszcze chciała zjechać niżej, żeby y, zrobić sobie właśnie jakieś fajne FIBO w tym rejonie. Czyli na przykład te czterdzieści dwa tysiące, czy to miałoby jakiś sens? Teoretycznie nie, bo y, moglibyśmy już spokojnie podjechać do tego poziomu czterdziestu tysięcy i dopiero tam się odbić, albo nawet do poziomu trzydziestu ośmiu tysięcy. A jeżeli nie będzie żadnych sygnałów, że będzie jakieś odbicie, czy w ogóle nie będzie sygnałów, że jest jakiś popyt na bitcoina w tym, w tych rejonach, no to po prostu będziemy kontynuować ten ruch w dół. Tak samo tutaj mieliśmy, jeżeli mieli, mieliśmy fajne odbicie od tych poziomów trzydzieści siedem trzydzieści osiem tysięcy i nie widzieliśmy żadnych jakby, tutaj mieliśmy w sumie lekkie rozbieżności, lekkie rozbieżności też niedźwiedzie, gdzie tutaj był wyższa górka tutaj była, a tutaj O B V było takie no słabe, ale to było trochę delikatne, to było zbyt delikatne, poza tym ładnie przetestowaliśmy sobie ten próg, który był wcześniej oporem, teraz jest wsparciem i dzięki temu mieliśmy dosyć mocną pompę, więc z tym jeszcze bym poczekał. Tutaj też mieliśmy lekką rozbieżność, ale no tutaj też był płytki retracement, ale tu już mamy dosyć mocną tą rozbieżność, więc tutaj to już jest dosyć istotne. No i też dobijamy do dosyć wysokiego poziomu czterdziestu pięciu tysięcy, więc to też jest jakby podwójna górka, nawet potrójna prawie górka, więc być może ten ka-, ten kanał tutaj się załamie w dół. Więc nie chcę być tutaj żadnym takim pesymistycznym człowiekiem, który jakby, który jakby przewiduje tu spadki, no ale no trzeba być tutaj świadomym tego, co się dzieje aktualnie. No i tak samo, jeżeli mielibyśmy sobie to potwierdzić, to na Atasie e, mamy dosyć e, dobre wskaźniki, jeżeli chodzi o e, tą skumulowaną deltę, czyli C V D. I tutaj też mamy, czekajcie, linia trendu to był ten przycisk. Tutaj też mamy wyższy dołek, wyższą górkę, czyli dokładnie tak jak było tam. E, I tutaj niższą, czyli też ta rozbieżność jest. E, aktualnie mamy delikatną, bardzo, bardzo delikatną rozbieżność byczą. Czekajcie, to jest Fibo, nie ten przycisk. E, mamy delikatną, ja naprawdę naciskałem ten przycisk? Dobra. E, mamy delikatną rozbieżność byczą, to znaczy tutaj C V D jest niżej, e, cena jest wyżej, ale no, cały czas ta cena zjeżdża w dół, także to, to jest kwestia czasu, jak po prostu, e, ta cena będzie niżej od tego, od tego dołka i też tutaj będziemy mieć rozbieżność, która, znaczy nie będzie tej rozbieżności, też będzie niżej. Jedyne, co mnie interesuje, to jest to, że cena zjechała, to znaczy ona się bujała dosyć mocno. E, tutaj widzimy od czterdziestu czterech do czterdziestu czterech i pół i aktualnie mamy czterdzieści trzy czterysta, e, z groszami, a open interest, czyli te otwarte pozycje, praktycznie stoją w miejscu. Czyli to jest zastanawiające, czy, czy po prostu wszyscy zaczęli masowo sprzedawać i ludzie stoją z tymi pozycjami na, na Inverse Perpetual, na tych futuresach, a spot leci w dół, tego nie jestem pewien. E, więc tutaj trzeba by to też pośledzić, żeby wiedzieć dokładnie, co się dzieje. Więc w takim przypadku, e, aktualnie widzę możliwy spadek i ja ewentualnie, jeżeli mielibyśmy jechać dalej do góry, no to musielibyśmy po pierwsze przebić się przez czterdzieści pięć tysięcy i się tam utrzymać, po drugie musielibyśmy mieć jakąś widoczną, fajną rozbieżność i jakiś sygnał na to, że jest ta siła, e, nabywcza tego bitka. A jeżeli nie, no to wiecie, może będziemy mieli jakieś zniesienie Fibo od tego dołka do tej górki i to by się na razie pokrywało dosyć nisko <laughs> jakiekolwiek poziomy, to, ale to najwyżej, e, ustalimy jutro. czterdzieści tysięcy, okolice czterdziestu tysięcy, może coś tego typu. I wtedy może rajd kolejny do góry. To też się może pokryć troszeczkę z newsami, które się pojawią i będziemy mieli jakiś większy obraz na to. Dobra, teraz przejdźmy szybko do altów, żeby was nie zanudzać tym. E, zaczniemy od Cardano albo Cake'a. Cake'a w sumie, Cake w sumie nie wygląda za dobrze, bo, bo jeżeli miałby zrobić to, co Bitek, czyli zjechać sobie na dół, no to pozamykamy parę punktów kontrolnych i pew-, prawdopodobnie pięć siedemdziesiąt odwiedzimy znowu. Cake niestety, no tak jak, e, wszyscy mówią, jest mocno inflacyjny, ma systemy spalania, ale no więcej ludzi go produkuje niż go kupuje, więc dlatego cena spada. Dosyć proste, popyt, podaż, cena. E, Cardano, Cardano, proszę Państwa, ma też niestety nie za dobrą, e, sytuację, bo też tutaj odbijamy się od, e, oporu, gdzie kiedyś było to wsparcie. Można było powiedzieć, że to jest gdzieś ten rejon dziewięćdziesięciu siedmiu centów.
I znowu mamy tutaj odbicie, więc nie wygląda to zbyt, zbyt dobrze. A dla wytrwałych to myślę, że możemy podać pierwszy kod, czyli tutaj mamy te kody. Ktoś ostatnio pisał, gdzie są te kody, ja nie widzę tych kodów. No właśnie, kto jest wytrwały, kto czeka, kto jest cierpliwy, spauzuje teraz film i sobie ten kod przepisze do PrimeXBT i wykorzysta dwieście pięćdziesiąt dolarów do handlu. Także polecam, polecam. A jeżeli Cardano straci swój próg dziewięćdziesięciu dwóch centów około, no to możliwe, że odwiedzi z powrotem osiemdziesiąt centów, więc to będzie dosyć mocny zjazd. Dlatego cały czas szukamy tych e, możliwych e, odbić. Chyba że, słuchajcie, chyba że będzie taka sytuacja, że tylko Bitek zanurkuje, a alt trochę przypompują, bo to też może tak być. E, także to by miało sens. A B N B aktualnie odbija się tutaj od linii trendu. Też nowy launchpad wystartował, więc możliwe, że to trochę mu pomoże. E, za tydzień będzie dystrybucja. Co tam jeszcze chcieliśmy zobaczyć? Tezos, jak tam Tezos wygląda? Tezos na razie nie wygląda, powiem wam, tak źle, ale tutaj widzę, nie no, tutaj mamy dosyć mocne rozbieżności nawet na tej czterogodzinówce. I tutaj cena idzie sobie do góry dosyć mocno, przynajmniej szła jeszcze chwilę temu, a tutaj O B V niestety spada i to wygląda bardzo, bardzo słabo. Ale z drugiej <laughs> strony mamy tutaj rozbieżność bardzo byczą. E, ale to chyba w ogóle, patrzcie, klin spadkowy. E, śmieszne są takie chwilowe e, na szybko analizy. Ale tutaj mamy O B V też właśnie bardziej, bardziej bycze. Więc pytanie brzmi, w którą stronę ta cena się uda. To jest dosyć zabawne. Więc ja na razie to bym śledził chyba tą linię trendu, zobaczył, czy ona zostanie przebita, czy też nie i niech się O B V zdecyduje, w którą stronę chce iść. Ale na razie to wygląda tak, jakby bardziej ta siła, yy, bardziej ta niedźwiedzia strona wygrywała, bo to O B V niestety cały czas spada, ten balans cały czas spada, a cena no tak próbuje iść do góry, ale coś średnio jej też idzie. Więc ja bym tutaj bardziej na to uważał. Czy też nie będzie jakiegoś breakouta, jakiegoś załamania ceny w dół. No ale no Tezos, Tezos raczej jest takim ciekawym projektem, więc szkoda by było, żeby to się tak posypało, ale no wiecie, jaka sytuacja na świecie, więc wszystko jest możliwe. Z drugiej strony, jeżeli ludzie uciekają od fiata, pieniędzy fiat, no to będą pompowali w krypto albo w akcje, no to gdzieś ta kasa musi się zatrzymać. Rzućmy okiem jeszcze na X R P. Jak tam X R P? Ripple nasz.
Co my tu mamy, co my tu mamy? No też są takie rozbieżności, też są rozbieżności, czyli też by się to pokrywało z bitkiem trochę, przynajmniej na czterogodzinówce. I od tego te dwa wierzchołki, tutaj dwa wierzchołki, ale jest jeszcze kwestia tego, że tak naprawdę moglibyśmy zrobić jeszcze jeden wierzchołek, a O B V byłoby jeszcze niżej, także to, to, to też się może powtórzyć, więc to też nie jest takie idealne, idealny moment na to, ale na pewno takie progi, poziomy by nam pomagały podjąć decyzję, czy chcemy shortować, czy zlongować, bo na przykład jeżeli widzimy, że cena nie potrafi się przez to przebić, no to próbujemy shortować po prostu, nie? I może Ripple pojedzie do siedemdziesięciu dwóch centów na czterogodzinówce oczywiście. Dla wytrwałych myślę, że to tutaj oczywiście było. Było to tutaj. Czekajcie, chyba nie ta para, chyba ona była tutaj. Czekajcie, tu jest, po, proszę, schował się. Drugi kod na dwieście pięćdziesiąt dolarów, więc kto pierwszy, ten lepszy. Pauzujecie film, przepisujecie i powodzenia. Handlujcie, handlujcie. Nic nie macie do stracenia. Dobra. Ja sobie to już omijam. Lecimy dalej. Kto spauzował, to spauzował. Pamiętajcie, że te analizy, co ja robię, to one nie są takie e, na już ważne, więc na spokojnie można sobie podjąć decyzję, e, zrobić własną analizę i tak dalej. E, powiem Wam tak, na czterogodzinówce i na jednodniówce możemy zauważyć, że na Ripple'u mamy tutaj troszeczkę jakby taki schemat trójkąta. Czekajcie, dokładnie, chyba tutaj miałem ten trójkąt. Mamy taki schemat trójkąta i aktualnie cena zawraca w dół, czyli można by było powiedzieć, że jeżeli on został zaatakowany od tej strony, to powinniśmy się odbić od spodu albo zrobić fake outa, czyli mniej więcej coś takiego. Odbić yy, albo odbić i polecieć do góry, albo zrobić fake outa i zrobić coś takiego. Yy, albo po prostu w dół, wiadomo, ale no z tym dołem to też zależy od bitka, więc yy, no musimy uważać. Tutaj aktualnie na, na przykład byłby dobry short na X R P-ku i zobaczyć na dole, co się wydarzy, prawda? I teraz tak, jeżeli gdybyśmy mieli lecieć do góry, to mamy ponad dolara, dolar pięć centów, a w dół trzydzieści jeden centów, więc to jest trochę taki hardkorowy scenariusz, ale mało tego, zobaczcie sobie teraz to, to, to w ogóle, co tu się dzieje. Na tygodniowym wykresie <laughs> też mamy, czekajcie, już to usunę, też mamy formację takiego trójkąta. To sobie na razie zostawmy, może nie będzie nam to kolidowało jakoś mocno, tylko że też jest od spodu, więc to też jest takie... I tutaj mamy inny scenariusz troszeczkę, bo odbiliśmy się tutaj, później tutaj i znowu tutaj i teraz był lekki fake out w dół. Czekajcie, dobra, usuniemy sobie to.
E, lekki fake out w dół. O, teraz jakbyśmy tak dokładnie zaznaczyli, no to, to tak by to wyglądało mniej więcej. E, lekki fake out tutaj, odbijamy się dosłownie od końca tego trójkąta i cena zaczyna iść e, delikatnie w dół. Jeżeli ten wierzchołek nie będzie wyższy niż dziewięćdziesiąt cztery centy, to mamy teoretycznie na tygodniówce trend spadkowy. Czyli możemy mieć kolejne świeczki, które będą coraz niżej. Ale z drugiej strony, jeżeli to jest trójkąt i jeżeli mieli, mielibyśmy się trzymać jakby e, dokładnie analizy technicznej, to powinniśmy wystrzelić jakby do góry. Czyli jeżeli to jest fake out i on od tego miejsca idzie do góry, to X R P powinno mieć nowe A T H na poziomie dwa dolary sześćdziesiąt centów e, i to może nawet w tym roku. Więc e, decyzję <laughs> zostawiam wam do podjęcia. Wydaje mi się, że jeżeli jesteśmy na takim niskim poziomie, jeżeli ktoś przekalkulował ryzyko, ile może zaryzykować, ile może stracić lub ile chce stracić lub gdzie może wejść w to, no to tutaj była w sumie najlepsza opcja za pięćdziesiąt osiem centów albo sześćdziesiąt trzy centy i wtedy jakby ten stop loss jest poniżej tego punktu. No i powinniśmy zobaczyć jakiś tam ruch. No bo w dół tak naprawdę nie jesteśmy w stanie tak mocno polecieć, no bo wtedy byśmy byli na negatywnym terytorium, co jest bez sensu. A tak naprawdę najniższy poziom X R P jaki był, to teoretycznie to jest dziesięć centów, tak? dziesięć centów? A największy wolumen tutaj chyba był na poziomie, też nie wiem, czy to jest dokładny wykres, ale najwie-, największy wolumen był, punkt kontrolny był na poziomie z tych niskich rejonów, to jest dwadzieścia sześć centów, także wydaje mi się, że to będzie trochę ciężkie, żeby to zrobić teraz, kiedy o krypto wie cały świat dokładnie, <laughs> co i jak, więc wszyscy będą kombinować. Dobra, dwadzieścia minut. Myślę, że chyba wystarczy na dzisiaj. Także dziękuję bardzo za uwagę. Postaram się też przygotować coś fajniejszego na jutro i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jakaś głębsza analiza właśnie Bitcoina i, i tyle na dzisiaj. Ja się żegnam, dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć.